Podczas negocjacji ze związkami zawodowymi szybko pojawia się wzajemna niechęć i złe emocje. Liderzy związkowi to wytrawni gracze, charyzmatyczni, stanowczy, władczy, którzy doskonale znają mechanizmy psychologii tłumu. Nie zmienia to faktu, że ruchy związkowców można przewidzieć, przede wszystkim dlatego, że ich strategie są powtarzalne i wbrew pozorom mocno ograniczone. Szantaż związany ze sporem zbiorowym czy pikietą z pewnością budzą emocje, zwłaszcza w firmach, w których do tej pory był spokój. Ale moje doświadczenie wskazuje, że rozmowy ze związkami zawodowymi da się doprowadzić do sukcesu, o ile zastosujesz twarde zasady i konsekwentnie będziesz je wdrażać. Dlatego zapraszam Cię na szkolenie organizowane przez firmę Langas Group, podczas którego zrozumiesz, jakich błędów absolutnie musisz się wystrzegać, jaką strategię negocjacji ze związkami przygotować i z czym zawsze trzeba się liczyć, negocjując ze związkami zawodowymi. Zapraszam!